Niech tak będzie. W dzisiejszym artykule uchylę Wam rąbka tajemnicy o słowach, które mają moc, a nie wszyscy o tym wiedzą. Niech tak będzie to zwrot używany od wieków w różnych tradycjach duchowych i religijnych. Ze staroangielskiego mouten oznacza w wolnym tłumaczeniu musi. Jest często używany jako deklaracja lub potwierdzenie, aby podkreślić zaangażowanie mówcy w słowa, które właśnie zostały wypowiedziane. Te słowa wskazują na pewność i wiarę mówcy, że to, co właśnie powiedział, spełni się. Wyrażenie to jest powszechnie używane w Wicce, masonerii od XVII wieku i innych tradycjach ezoterycznych. Znane nam początki tego wyrażenia sięgają czasów średniowiecza, kiedy używali go członkowie tajnych stowarzyszeń, takich jak masoni. W tym kontekście niech tak będzie było często używane na zakończenie rytuału lub ceremonii, jako sposób na przypieczętowanie intencji i celów grupy. Dzisiaj wyrażenie to jest nadal używane przez niektórych duchowych praktyków, szczególnie tych, którzy wyznają pogańskie lub wiccańskie tradycje. W Wicce niech tak będzie jest często używane na końcu zaklęć i rytuałów, aby potwierdzić moc magii i wyrazić wiarę w wynik. Jest to słowna pieczęć, która kończy magię ceremonialną i daje znak potężnym istotom, że czas już na rozpoczęcie działania w celu spełnienia intencji. Wyrażenie to jest również powszechnie używane w masonerii, a także w różnych innych kontekstach duchowych i religijnych. Ma uniwersalny wymiar, ponieważ można go postrzegać jako sposób na uznanie potęgi i tajemnicy wszechświata oraz wyrażenie wiary w moc intencji i afirmacji. Ogólnie rzecz biorąc, niech tak będzie to zwrot, który przetrwał próbę czasu i nadal jest używany przez wielu ludzi jako potężna deklaracja wiary i przekonań. Niezależnie od tego, czy jest używany w kontekście praktyk duchowych, czy życia codziennego, służy jako przypomnienie, aby pozostać pewnymi naszych intencji i ufać mocy wszechświata, która urzeczywistni nasze pragnienia. Wróżbita Łukasz Wencka.